Na filmie pokazujemy, w jaki sposób możliwy jest do wykonania import na temat zleceń wykonania określonych detali do systemu TruTopsFAB z arkusza kalkulacyjnego XLS. W arkuszu kalkulacyjnym potrzebujemy przygotować pewne minimum informacji na temat detali oraz pewne informacje opcjonalne. Wszystko zależy od tego, jaką ilością danych dysponujemy, natomiast minimalna informacja to jest, ile sztuk określonego detalu chcemy wykonać, na jaki numer zlecenia. Tutaj sobie zrobimy w tym momencie, ponumerujemy sobie te zlecenia w taki sposób, żeby na dzień 17 miały końcówki ABCD. O, tutaj jeszcze skorygujemy numerek. Wszystko się zgadza. I będziemy te zlecenia importować na rzecz klienta o numerze składającym się z samych jedynek, z samych dwójek, przypisując jednocześnie do zlecenia określony gatunek oraz grubość materiału. Przypisujemy również informacje na temat rysunków w postaci geometrii, które są w określonym katalogu na dysku komputera. Zamykamy arkusz, zapisujemy go i korzystając z funkcji produkcja zlecenia PPS, do aktywacji zleceń PPS jest potrzebna specjalna licencja dla systemu TruTopsFAB, TruTops Boost i przy obecności tej licencji ta opcja jest aktywna. Importujemy dane z arkusza excelowskiego, wskazujemy plik, z którego chcemy dane przejąć. System pokazuje zawartość tego pliku, czyli to jest dokładnie to, co przed chwileczką widzieliśmy w arkuszu excelowskim. Natomiast zanim naciśniemy przycisk importuj, skonfigurujemy sobie przypisanie pól istniejących w arkuszu excelowskim do kategorii, które jesteśmy w stanie zaimportować. <clears throat> W związku z czym pierwsza rzecz, mamy coś takiego jak numer klienta. Zobaczymy, czy tutaj numer klienta przypadkiem nie jest już wykorzystany. No, jest wykorzystany, mamy już przypisany numer klienta, numer detalu. Mamy oprócz tego przewidywaną ilość sztuk, numer zlecenia, no to przypiszemy. Mamy jeszcze do przypisania z kolumny materiał z arkusza excelowskiego i popatrzymy, czy gdzieś tutaj tego materiału nie będzie możliwość odszukać. Jest jak najbardziej. Dokonujemy przypisania. Mamy jeszcze możliwość skorzystania z rysunku naszego detalu. Również został przypisany i jeszcze sekwencja operacji Work Plan Name. Zobaczymy, czy uda się to przejąć. I zapiszemy sobie tę konfigurację na przyszłość jako import zleceń. W efekcie czego, jeżeli teraz zamkniemy ekran konfiguracji, będziemy importować z naszego pliku danych według schematu, który nazwaliśmy zlec jak zlecenie. Spróbujmy teraz nacisnąć przycisk importuj. Efektem importu jest to, że w kategorii zlecenia PPS pojawiły się informacje na temat zdefiniowanych przez nas zleceń, informacje na temat nazw detali, które zostały zaimportowane, jak i również widzimy, jakie zostały w tym przypadku rozpoznane gatunki materiału na poziomie oprogramowania TruTopsFAB. Jeżeli wejdziemy sobie na przykład do właściwości któregoś z tych zleceń, widzimy również, że została zaimportowana poprawnie informacja na temat projektowanej ilości sztuk określonego detalu. Jeżeli pójdziemy do zakładki dane, wykaz artykułów, również będzie można się przekonać, że zostały zaimportowane do systemu detale, które podlegały importowi. W przypadku jednego detalu nie została znaleziona geometria, która była wpisana w postaci ścieżki dostępu do arkuszu excelowskim. Jest to od razu tutaj widoczne. W takiej sytuacji nie ma najmniejszego problemu. Istnieje możliwość doczytania informacji na temat geometrii detalu, który będzie przypisany do tego artykułu. W zakładce Produkcja zlecenia PPS po sprawdzeniu, zweryfikowaniu danych tych zleceń możemy wskazać te zlecenia, które mamy już w pełni określone i skierować je do wykonania. Efektem będzie, że na poziomie projektowania w oprogramowaniu TruTops Boost będzie możliwe rozpoczęcie programowania zleceń. W przypadku pytań dotyczących funkcjonowania interfejsu, sposobu jego aktywacji, sposobu konfiguracji, prosimy o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com.